Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z strony Xemcio. Gramy sobie dzisiaj kolejne podejście w Isaaczku i gramy sobie grid moda losowo. Już próbuję to trzeci raz nagrać, trzy razy się przewróciłem głupio. Jest to naprawdę, że tak to bym powiedział, upierdliwe, więc cieszę się, że w tym <laughs> momencie aż Lilith dostaje, bo nią te podejście może być naprawdę kozak, szczególnie jak dostajemy jeszcze Tears Upa, czyli będziemy mieli siódemkę Tearsy. Co sprawia, że już jest całkiem spoko. O, i Habit. No to Habit na tym piętrze ja bym chciał chyba kupić. E, pająki. Najgorzej. Liczyłem, że może coś lepszego. B F F i... O, ja chyba, ja chyba na tym podejściu podaruję sobie klucz. Bo B F F plus Habit to jest coś dobrego. Więc liczę, że nam się uda to ogarnąć. Zepsułem sobie jeden ładunek, ale nie szkodzi. Więcej familiarów tak naprawdę nie będę potrzebował, z wyjątkiem naszego małego przyjaciela. Więc myślę, że będzie całkiem spoko, bo jak ich więcej sobie zrobię, to potem będę miał problem, że one się będą rozdzielać i będą mi przez to utrudniać robotę, nie jestem w stanie tego zniszczyć. Najgorzej. Dawać mi kolejną falę i kolejnego ziomeczka, bo inaczej będę miał duże problemy z ogarnięciem tego, co tu się dzieje. Nie chcę obrażeń dostać, to jest pewne. Tych panów się trzeba szybko pozbyć tutaj. Jeszcze nie dostałem obrażeń, więc jest dobrze. Ale jest ich strasznie dużo i tu jest ten problem. Wybić to. Ostatni? Nie. Jeszcze jeden został. Dawaj go, dawaj go. Jest, zdążyłem. Idealnie. Idealnie w czasie się zmieściliśmy. Dobra, które to jest? Ósemka już, dobra, czyli już więcej przywołać ich nie mogę. Double Active by się przydał. Ale zobaczymy, bo ja nie jestem pewny, ile my monetek będziemy mieli po tych falach. Czy będziemy mieli trzydzieści, czy jednak nie? Bo jak nie, to w takim wypadku biorę tylko B F F-a. Ale nie będziemy mieli trzydziestu monetek z tego, co widzę. dwadzieścia dwie braknie nam. Jak będziemy mieli dwadzieścia dziewięć, no to wtedy pójdę po tamtą monetkę, co stoi za ścianą. Ale jeśli to nie będzie to, to będzie trzeba normalnie. Dobra, Hunt, to powinno gładko pójść. Chodź, chodź, chodź. Dobra, gdzieś pozwolimy. Szkoda tylko trochę, że nam zmieniło tearsy na czerwone, bo nam się będą trochę mieszać, a tak to... O, przestać, dobra. Znowu beznadziejny pokój z Huntem, kurde. To jest naprawdę lipa, jak on w takim pokoju się respi, bo mamy duży problem, żeby go w ogóle bić. On może nam zrobić krzywdę, a my mu nie bardzo, bo mamy tutaj taką małą przestrzeń, która nam na to pozwala. Ale dobrze, że on jest jako drugi przeciwnik. Bo jakby był jako pierwszy, to pewnie by mi to dużo czasu zajęło. Mamy dwadzieścia siedem monet. Dobra. Devil deal.
Coś czuję, że to będzie trzeba w ten sposób ogarnąć. Kurde, jednak nazbierałbym tych ładunków, tak teraz myślę, że mogłem jednak czterech odpalić. Jakbym nie zepsuł na początku, to mógłbym mieć czterech. A tak to no cóż, no nic już nie poradzimy tak naprawdę. Dobra, dawać ich. Tę muszkę na dole trzeba się pozbyć. Teraz możemy się bić. To jest naprawdę fajne. Lilith na grid modzie czy na greedier modzie, ona jest tak O P. Przez tego books, jej item aktywny, że to się w głowie po prostu nie mieści. O, i to jest dobry Devil Deal. Dawaj. Dobra, zwiększyłeś mi obrażenia, dałeś mi dużo zapas serduszek. Ale jest jeden problem, że ja nie mam jak teraz dwadzieścia osiem. To nie, to tak naprawdę ja chyba wolę w tym momencie jednak wziąć sobie B F F-a niż Habit. To nam zwiększy obrażenia na naszych minionkach, więc klucz też mogę w tym wypadku już wziąć. Zobaczyć, co nam się trafi. Pewnie jakiś beznadziejny przedmiot. Gorszego już nie było. Naprawdę, gorszego przedmiotu już chyba nie było. Ale ona Dips teraz, w sumie ona teraz zadaje jedenaście obrażeń, jak mamy pięć, czy tam sześć. Czyli prawie dwanaście wyciąga, to nieźle. Czyli każdy damage up teraz jest dla nas na wagę złota tak naprawdę. Więc no, może być całkiem fajnie. Szkoda, że tylko, że tego habitu nie mam, bo tak to mógłbym obrywać i miałbym naładowane i uuu. Tearsy piątka już? No, to się zapowiada nieźle. To bym chciał zabrać na Devil Deala. Uuu. Trochę lipa. Ale dobra, no podarujemy sobie go w takim wypadku. Weźmiemy sobie Cube of Meat tylko. Bo może być w sumie całkiem przydatne, jeśli o to akurat chodzi. Eee, chcę to. Możemy sobie teraz na tobie zagrać, ziomuś. To chyba przez trzydzieści sekund prawie trwa, prawda? Albo i nie. Dobra, jeszcze na tobie zagram. Bo jeszcze mam taką możliwość. Ale co za ten shuffle? O! Daj! Jak bardzo? Tearsy mi zmniejszyłeś, obrażenia zwiększyłeś. Wszystko zwiększyłeś, tylko tearsy mi zmniejszyłeś. Dobra. Co nie ma jeszcze tak źle, ale musimy w takim wypadku dorwać kolejnego tears upa jakiegoś. Dobra, tu mamy naprawdę łatwe czyszczenie w tym momencie. Takie, jakie one obrażenia teraz zadają, to uuu, nie mają najmniejszych szans, żeby cokolwiek zrobić. Dawać ich. Ciebie też. Portal szybko.
Oj, oj, oj. Nie zwróciłem uwagi, że to tutaj jest. Dobra, ty sobie leżysz, wami się szybko zajmiemy. Naprawdę z tymi obrażeniami, które teraz posiadamy, to je możemy czyścić to tak. Dawaj go. Co się zrespiło? Wszyscy jesteście na jednego hita. Bez kitu. Na jednego lub maksymalnie dwa. Z bossami też bez problemu sobie raczej poradzimy. To będzie, to będzie dobre, szybkie podejście tak naprawdę. Dawać im bossa. O, patrz, jakie on obrażenia zbiera od nas. Nie był w stanie nic zrobić tak naprawdę. Dobra, monetki sobie nazbieramy. Ile monetek będziemy mieli na ten moment? dwadzieścia dziewięć. To i tak jest dobry wynik. Dobra. Chodźcie, ziomeczki, do mnie. Wszystkimi trzema dostajesz, to jest piękne. My możemy cię nakierować, żebyś wszystkimi trzema dostał, to o, ale dipsy zbierasz wtedy. Dobra, ty już nie żyjesz. I idziemy na Devil Deal, a w Devil Dealu Krampus do... Mm, nieważne. Krampus to nie było coś, co bym tutaj chciał. Krampus Head tym bardziej, wybijamy go tylko z z puli, bo po nic więcej nam już on tutaj nie jest przydatny. Czyli tak, ja bym chciał tak naprawdę ciebie wziąć. Czekaj, ja mogę wziąć ciebie i użyć ciebie tam na dole. Szansa na monetkę? Szansa na monetkę dalej jest. Nie ma szansy na monetkę. Dobra, chodź ze mną. Jak ty działasz? Blue Run picking a coin. Spoko całkiem, ale nie. Dead Cat. Okej. Miło. To jest dobry przedmiot. To nie ma co, to jest dobry przedmiot. Mamy dziewięć żyć. Nie ma tu żadnej... Uuu, Homing Tears. A to jest... Jakby to miało być coś bolesnego, to warto go tam użyć.
One makes a lot.
Dobra. Czyli Magiciana sobie bierzemy na następne piętro. To jest kamień z X-em, którego nie mogę nawet dotknąć. To nic. Szkoda, bo myślałem, że mógłbym jeszcze sobie podnieść tak naprawdę tego Cube of Meata. On by nam całkiem fajnie mógł pomagać, no ale nic już na to nie poradzimy. Dobra, tutaj jakiś damage up? H P up. No dobra, no może być. Nie jest to coś super, ale... Uuu. No i to jest coś mega dobrego. No to też jest spoko.
X-Lax.
X-Lax. Speed down, cudownie. Something wrong, speed down. Ale to nie. Dobra, to to jest dobry przedmiot. Tu za klucz dostajemy...
Beznadziejne. Naprawdę, beznadziejne. Nie chcę. Tu mamy co? Lord of the Fly. Attack Fly. On się nam będzie powielał też, prawda? Tak, mamy dwa. O, to mamy defensywę z tego już zrobioną. Cześć, ziomuś. To przechodzi. Patrzcie, no myślałem, że nie przejdzie. Oszukało mnie. Dobra, tobą się zająć, teraz ty. E, mm, głupie dostawanie obrażeń, no ale już nic na to nie poradzę. To nie było miłe, co mi nam ich narespiło. To byłaby mega łatwa fala. I to też. O, to już nie. To już nie jest łatwa fala. Proszę się nimi zająć. Cyk go. Dobra, was się łatwo pozbędziemy. I ten już jest naładowany. Potrzebujemy... A wypróbuję, spróbuję. Czy jestem w stanie mieć czterech. Teraz będą walki z bossami, będę miał jeden ładunek za mało. Rozumiem. Ale to dlatego, że zepsułem. Tak to by normalnie było. Prawie dostałem. A, jesteś przerażony i dlatego tak zareagowałeś. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Yy, czy Gapis nam się powielił? Nie, więc jest dobrze. Ile mamy monet? trzydzieści sześć. To jest całkiem spoko liczba. A ty szybko odejdziesz. Mój drogi przyjacielu, szybko odejdziesz, naprawdę. Nie stanowisz problemu w momencie, gdy mamy tyle familiarów. I tu mamy czerwo- czarne serduszka, więc jest całkiem spoko, bym powiedział. Na pewno ciebie chcę. I coś jeszcze stąd? Mm, stąd już chyba nic, chociaż... Nie, solarty mam, wszystko mam. Dobra, idę na następne piętro. Nie będę tutaj już się przyglądał temu wszystkiemu. Ale już samo to... O Jezu, ile tych familiarów będę miał teraz. Jeszcze tylko brakuje, żeby naładował się dwa razy. Uuu, ale by wtedy działał. Po jednym użyciu teraz będę miał trzech tak naprawdę. Więc no, będzie się działo. Speed up, dziękuję, bo mój speed mi spadł i to bardzo. Co my tu mamy? Damage up, speed up. Mhm. Za taką kwotę to ja chcę. Eee, też wezmę. Random trinket, extra trinket slot, ok. Łop, łop. Eee, możesz działać całkiem dobrze. Zepsułem tylko, że sobie pieniędzy za mało zostawiłem. Ale dobra. Odpalamy. No właśnie, i na start już mamy trzech. To jest właśnie to. Niech sobie robią łup łup, mi to nie przeszkadza w żadnym stopniu. Nawet lepiej, bo będą szerzej strzelać w tym momencie. Dobra, dawać go łup łup. Czy mi teraz tak naprawdę ich też wszystkich powieli? Czy dostanę tylko, trzy, tylko kolejnych dwóch znowu?
O, kolejnych dwóch dostałem. Dobra, no to całkiem spoko. Otwieraj się, no właśnie. Czy ja chcę tego Tears Upa? No bo trochę to tak dziwnie wyglądają te Tearsy, jak one tak latają. Dawać go. I teraz twoja kolej. Dziękuję. Dobra, tych ziomeczków akurat dosyć mocno nie lubię, ale z tego co widzę, to już poumierali, prawda? To jest ósma fala. Już bym ja mógł mieć ładunki, ale przez to, że zepsułem, to nie mam. Dobra, odpalamy bossy. Gerdi, żaden problem. Już cię nie ma tak naprawdę. Tutaj cię trzymamy w ryzach teraz. Uuu, was jest dwóch. Ja myślałem, że tylko jedna osoba tutaj jest. Oszukaliście mnie. Dawaj go. Znowu w tym samym... Ała! Głupio dostałem obrażenia, naprawdę. Dobra, teraz tak. Tu mamy wszystko, mamy wszystko. Walka z bossem, dobra. O, tutaj sobie staniemy, to będziemy chyba bezpiecznie. On zbierze wszystkie obrażenia, prawda? Strać się. Wychyl się. Czy ciebie już nie ma? Ciebie już nie ma. A to, to... O, trochę bliżej z wami. Łup, łup mu zróbcie. Dziękuję. Dobra, i w Devil Dealu mamy kolejną część przemiany w Gapiego. To jest dobre. Cieszy mnie to. Niezmiernie. Chcę. To się też będzie chyba powielać, prawda? Ale to jest powielenie, które nam nie będzie przeszkadzać, więc tak jest spoko. Speed up, range up. Czy ja chcę jeszcze tutaj sobie zagrać? Ile mi zostało tak naprawdę pięter? To jest... Jeszcze Sheolu nie było. To był łomb, tak? Tak, czyli teraz już bym musiał golda szporować. Więc to bym mógł wziąć jeszcze raz. Przemiana w ćpuna. Świetnie, dostaliśmy damage upa. Mm, shot speed up. Czy my chcemy shot speed up? Chcemy, bo chcemy wziąć stąd jeszcze dwie rzeczy. Lump of coal. Idealnie. Idealnie nam trafia. Czekaj. Turn alls. Aha, konwertuję serduszka, dobra. Czyli tu mamy wszystko. Tutaj mamy Virgo, ok, przydatne. Na pewno nie będziemy narzekać na to, że to dostaliśmy. I dobra, lecimy na następne piętro, bo tak naprawdę tutaj już nie mieliśmy nic do zrobienia. Teraz już porujemy golda. Nie ma, że wydajemy go, musimy go sobie grzecznie zachować. W końcu jakieś porządne podejście dostałem. H P up, dobra, wezmę. Z tego względu, że na Devil Dealu jeszcze będę... Dwie baterie, damage up, uuu. Czemu mi to zrobiliście teraz? Dobra, tutaj na pewno możemy pograć.
Dawaj mi coś. Randomly shot Poison Tears. Może być. Szczególnie, że mogę was dwóch nosić. Um. Balls of Steel. Okej. Idealnie wypełniłeś. No. Kurde, ale to co teraz dostaliśmy to nawet może być lepsze. Czy tam leży Duplicate Your Money? O, jak cudownie. To jest dobre. Um, ten trinket jest chyba lepszy od Poison Tearsów. Nie mam pieniążków na sklep, więc sobie to będę musiał ogarnąć. Dobra, odpalam. Obrażenia... O! A, myśmy dostali jeszcze tego familiara. Szkoda. No, on jest dosyć słaby. On nie, nie robi nam takiej roboty, jakbyśmy chcieli. Ale i tak nieźle. Mamy ich dosyć sporo. Czy my czyścimy cały pokój? Nie. O, tyś się tu zrobił. To dlatego tak wyszło. Ziomuś, wychyl się. Dziękuję ci za to, że się przekazałeś nam. E, wami gładko się zajmiemy. Tylko to zostało mi tutaj tak naprawdę. Całe piętra czyścimy. To już nie ma, że boli. Czyścimy całe piętra od tak. Wybij to wszystko. Tu nic nam nie grozi tak naprawdę. Nawet jak dostaniemy obrażenia, to one nas tak bardzo nie bolą. Na tym piętrze pieniędzy nie wydam. Bo chyba też w sklepie nie ma aż nic takiego, co by aż tak mnie mogło ucieszyć. Dobra, ty już nie żyjesz, super. Krampus się tu zrespił. Ty. Porąbało pana. Do reszty żeś zgłupiał, jo? Do reszty żeś zgłupiał. Ej, zabieraj mi te wybuchające. Was obu teraz, tak się stanęliście, że obu was wybiję. No. Wychyl się. No wychyl. Dziękuję za to, że to zrobiłeś. Dobra, trzydzieści golda. Trzecia część Gapiego. Eee, Rotena nie chcę, ale to na pewno. Plus nożyk. Ile orbitali będziemy mieli? O Jezu. Ja już się boję. Mógłbym zrobić tutaj tyle golda, albo poczekać jeszcze na następne piętro. No właśnie. Damage upa i tak mamy dobrego. Więc tu wchodzimy. Część przemiany w Bookworma, ale beznadziejny przedmiot. Nie warto było. Naprawdę nie było warto. Ale dobra, naprawdę fajne podejście mamy. Nie spodziewałem się, że... No zresztą, czego ja się mogłem spodziewać? Lilith na grid modzie, no. Sorry bardzo, ale ona jest zbyt O P tu. Tears Up, okej, tylko czy on mi zadziała? Raczej w to wątpię.
Więc wolę to zrobić w ten sposób. Dawać mi tu monetki może jeszcze? Nic więcej? To ja wchodzę sobie tu. Serduszka, to lipa. Dobra. Odpalamy sobie familiary. Hu, hu, hu. Trzy noże na dzień dobry, nie? To jest straszne, naprawdę. To jest straszne, co tu się będzie działo. Mogę jeszcze raz użyć przedmiotu, więc jest dobrze. Szkoda, że tylko ma, nie mam niczego, co by mi zwiększyło jeszcze ładunki. No ale nic się nie stało. Dobra, tu zużywamy. No właśnie, i teraz już robimy falę minionów na cały pokój. Łop, łop. Co tu się dzieje? My możemy już tak stać. Jakbyśmy mieli coś, co by trzymało bliżej familiary, to by nam fajnie działało, ale tak to... No wybijani są po prostu, bez szans. Nie mogą nic zrobić. Dobra, ile pieniążków mamy w tym momencie? Bo je wszystkie będę musiał zachować najprawdopodobniej. Eee, bardzo łatwa fala. Jedna z łatwiejszych, jaka się nam mogła trafić w tym momencie. Patrzę na to, ile tearsów wypuszczamy. Przedzieramy się po prostu przez przeciwników. Steiny. Też easy. Jeden z nich nawet nie zdążył zareagować. Tyle, że to akurat nie był Stain. No wychodź, wychyl, wychyl się, wychyl się. Na nóż się nadziejesz. Albo i nie. Dobra. Devil Deal. Uuu, dużo was. Dużo was. Szkoda, że już nie żyjecie. Uuu, ale szybko. Eee, dwa Soul Hearty. Double the use. Uuu. To i to jest spoko tak naprawdę. Dobra, ciebie biorę na pewno. Ty mi nie jesteś potrzebny. Tu mamy dość, a dość. Jak wezmę za piętnaście, to mi to zadziała. Mhm. Nie, i tak, dobra, i tak mam tearsy. Nieważne, już mam tak tearsy na poziomie, jakim powinny być. Więc, no więc więcej nie zrobimy. Ale patrzcie, dwudziestominutowy odcinek. Znowu będzie tak, że odcinek nie będzie miał dwudziestu pięciu minut nawet. Ale to fajnie, bo z jednej strony ja sobie lubię tak siąść i ponagrywać. I mieć potem taki dzień spokoju, czy coś w tym stylu, nie? Dobranoc. Dawać mi pieniążki. sześćdziesiąt monetek, okej. Two of Diamonds na razie nie używam. Ale na pewno używam ciebie. Szkoda, że ładunków nie mam innego sposobu już na zdobycie, ale... O, ty panie, i tak nic nie zrobisz. Co ty chcesz? Co ty próbujesz dokonać? Minionki tu spawnujesz? Głupiś.
Wybijmy te wszystkie monety. Nie ma szans, że którąkolwiek ci zostawimy. Spawnuj sobie, spawnuj. One nic mi nie robią. Jeszcze mi tutaj latają. Serduszka sobie spawnujesz. Ty cwaniaku, ty najgorszy. O, zdobyłeś jednak coś. Już myślałem, że wszystko wybite. Dobra, tym sobie rzucaj, to mi nie robi różnicy tak naprawdę. Bo jak dostajesz pełną fulę obrażeń, to nie masz nic do gadania. Trzy muchy cię atakują. I bronią mnie moje mieczyki. To jest też piękne. Teraz stoisz. Sto, stanąłeś idealnie, ziomuś. Po prostu perfekcyjnie jesteś ustawiony. Nie, dam się trafić. Dobrze, to chyba twój koniec w tym momencie już jest, co? No właśnie. Zobaczymy, jak to tam wygląda z naszą maszynką. jeden procent na zacięcie. Mm. Do pięćdziesięciu? Nie, do czterdziestu dziewięciu.
Two of diamonds.
I lecimy z tym. Proszę, nie zatnij się. Chcę wiedzieć, ile będzie. Stop, od góry dlatego. Czy dobijemy chociaż dziewięćset? Dawaj, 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 dawaj. dwa procent. Lost no hold the holy mantle. Super. O to nam tak naprawdę chodziło, więc nieważne, że wpłaciliśmy tylko tyle monetek, ale mamy w końcu Holy Mantle na Loście, więc następny odcinek pewnie będzie Lostem. Więc widzimy się już pewnie jutro, więc do zobaczenia wam, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. Nie zapomnijcie o łapeczce w górze oraz subskrypcji, więc na razie wam.